Dobry, gościmy dzisiaj u prezydenta Konina, pana Józefa Nowickiego.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Dzisiaj nie w gabinetowych wnętrzach, ale na powietrzu przy Centrum Informacji Miejskiej, tak zwanym C I M-ie. Panie prezydencie, skoro tu już jesteśmy, to zapytam, jak pan myśli, czy ten budynek, ta, to Centrum Informacji Miejskiej wpisało się tu w krajobraz bulwaru, w krajobraz Konina, czy, czy się sprawdził?
Moim zdaniem tak. Bardzo ładnie ten budynek wpisuje się, szczególnie jeśli chodzi o jego funkcję na parterze. Natomiast te pozostałe funkcje, które zakładamy, a więc możliwość pozyskania wszelkich informacji dotyczących miasta, nie tylko tych turystycznych, ale także pozaturystycznych, dotyczących różnych dziedzin życia naszego wspólnotowego, miejskiego, to dopiero tak naprawdę zafunkcjonuje wtedy, kiedy bulwar będzie zwolniony z okresu karencji, kiedy tutaj rozpocznie się prawdziwa działalność tych podmiotów bądź tych osób fizycznych, które chciałyby taką działalność prowadzić.
Czyli pojawi się życie na bulwarze.
Pojawi się życie, to życie dziś niestety albo stety zawsze związane jest z pewnymi przedsięwzięciami o charakterze komercyjnym i tak niewątpliwie będzie w przypadku naszego bulwaru.
Bo pamięta pan zapewne, że budowa tego obiektu budziła pewne kontrowersje na początku, dlatego o to zapytałam, czy pana zdaniem się tutaj sprawdził ten budynek i funkcja, którą mu nadano.
Moim zdaniem ten budynek sprawdził się, on jest piękny co do bryły, mnie on się bardzo podoba i niewątpliwie będzie spełniał te funkcje, które zostały jemu przypisane, a oczywiście no zawsze tak jak to w życiu bywa, będziemy spotykać się z opiniami raz pełnymi zachwytu, z innej strony sceptycznymi, a będą także ludzie, którzy będą wybrzydzać, bo, bo ciągle jest tak, że czego byśmy nie zrobili, zawsze znajdzie się ktoś, kto będzie wybrzydzał albo w najmniejszym, takim najgorszym czy najlepszym wypadku powie, no fajnie, ale. Hmm.
Taką sytuację mamy teraz przy krzyżu, który ma stanąć w Koninie i który ma stanąć na Zatorzu.
Tak. No mamy taką sytuację, ona e, już trwa od dłuższego czasu i mm, wokół sprawy krzyża mm, pojawiają się już różne inicjatywy, różne opinie.
No i właśnie wygląda to tak, że niezależnie od tego, kto i co robi, żeby pozyskać jakieś opinie co do lokalizacji krzyża, to też spotykamy się poza ekstremalnymi opiniami, które mówią, tu cytuję, że to jest betonowy kloc, czy, czy tam inne, bardziej czy mniej niewybredne opinie. Mamy także do czynienia z takimi opiniami, gdzie nie mam nic przeciwko krzyżowi, ale no i tu są artykułowane różne zastrzeżenia. Jeśli mówimy o tym, to podkreślam fakt, że pierwsza lokalizacja była przed naszym obiektem przy ulicy Chopina przed Sonatą. W związku z tym, że podczas konsultacji, które zostały przez, nazwijmy to, ruchy miejskie zorganizowane, zostały zgłoszone tam określone zastrzeżenia co do tej lokalizacji. Ja przeanalizowałem wszystkie te wypowiedzi, także to, co było zawarte w, w ostrym proteście, bo, czy tam stanowczym proteście do mnie skierowanym, oczywiście odkładam te, te wszystkie wątki oboczne, ale skoncentrowałem się na tym, co było istotą sprawy i uznałem, że jeżeli są cztery takie podstawowe zastrzeżenia, to te zastrzeżenia zostały uwzględnione i wskazana została inna lokalizacja, która dzisiaj jest obowiązująca.
Po raz pierwszy zarządził pan e-konsultacje właśnie w tej sprawie. Jak, jaką moc mają dla pana takie konsultacje i czy będzie, czy zamierza pan korzystać jeszcze z takiej formy kontaktowania się ze społeczeństwem, konsultowania ze społeczeństwem pewnych pomysłów?
E-konsultacje w, w dużym stopniu rozczarowały mnie, bowiem sądziłem, że to będzie większa liczba osób, które wypowiedzą się na ten temat. Sam wynik też trudny byłby do rozstrzygnięcia, zważywszy na bardzo duży rozrzut tej opinii, ale postanowiłem w pełnej treści te wpisy, które były, przedstawić do publicznej wiadomości, oczywiście nie podając nazwisk osób, bo to podlega ochronie. Sądzę, że każda forma konsultacji jest potrzebna i taka pod namiotem, które się odbyły, i taka, jakie myśmy przeprowadzili. Ale myślę, że to nie była, to nie była taka forma, która dawałaby ostateczny pogląd, czy mogłaby być podstawą do wysuwania e, takich czy innych daleko idących wniosków.
bowiem to nie jest reprezentatywność, jeżeli w takich konsultacjach bierze udział osiemdziesiąt dziewięć osób. Więc myślę, że potrzebne jest tutaj i to, to jest dla mnie osobiście wniosek na, na przyszłość, chociaż w tym pewnym niedoczasie znalazłem się ze względu na oczekiwanie fundatora między innymi, a nie jest to decyzja arbitralna prezydenta czy kogokolwiek w moim imieniu, bowiem żeby ten krzyż mógł być zlokalizowany, to trzeba było uruchomić procedurę w, w zakresie udzielenia pozwolenia na to i tak w tym przypadku postąpiłem, więc ze względu na wyznaczane terminy nie było możliwości, żeby zrobić jakieś inne, być może bardziej bezpośrednie konsultacje, ale na, być może na większą skalę, być może i tutaj warto byłoby, ja dla siebie wyciągam taki wniosek, że warto byłoby odwołać się do organizacji pozarządowych, żeby dać możliwość, dać czas i poprosić o to, żeby tak istotne, jak się okazuje, tematy, żeby można było w szerszym zakresie skonsultować.
Na większą skalę.
Nie będę ukrywał, że sam nie spodziewałem się, że, te, że krzyż wywoła tak bardzo wiele emocji, że one będą tak różnorodne, chociaż nie, nie, nie miałem złudzeń, że, że będą osoby, czy będą grupy ludzi, którzy będą czemuś takiemu przeciwni. Na, natomiast no, nie spodziewałem się aż tak ekstremalnych opinii, które są, które są prezentowane. I ciągle to podkreślam, na, nawet dzisiaj zaprezentowałem w rozmowie z innym środowiskiem dziennikarskim, zaprezentowałem kopię umowy, która dzisiaj wiąże miasto z parafią Świętego Bartłomieja. To jest umowa, która obowiązuje od dwa tysiące dziesiątego roku, od czerwca tamtego roku, czyli podpisana nie przeze mnie w poprzednich jeszcze kadencjach, gdzie parafia Świętego Bartłomieja nieodpłatnie i zupełnie bezkosztowo użycza sto metrów kwadratowych powierzchni dla miasta wokół słupa drogowego, żeby można było tam zainwestować środki miejskie. To się zupełnie pomija w tym naszym postrzeganiu tego faktu, że, że miasto użycza dwadzieścia pięć metrów kwadratowych powierzchni wedle wszelkich prawideł obowiązujących przepisów przy ponoszeniu przez dzierżawiącego wszelkich kosztów z tym związanych i wynikających opłat, które będą wnoszone. Więc ta powierzchnia przy parafii Świętego Bartłomieja nam jest potrzebna po to, żebyśmy środki, które mamy, trzysta dwadzieścia tysięcy pozyskane na nowe zaaranżowanie tego otoczenia wokół słupa drogowego, bo każdy, jak sądzę, przyzna, że, że trzeba ten największy zabytek jakoś może lepiej, inaczej wyeksponować, żeby dla ludzi, którzy z zewnątrz przyjeżdżają, żeby to było dostrzegalne, żeby można tam swobodnie się poruszać i na, na to mamy zgodę proboszcza parafii Świętego Bartłomieja, doktora Michalskiego, księdza. I sądzę, że też w tym kontekście trzeba postrzegać te dwie sprawy, chociaż one ze sobą nie mają żadnego bezpośredniego, bezpośredniego związku.
Ale w zamian było coś.
No, może można by tak uznać, że jeżeli z jednej strony mamy użyczenie, to, to z drugiej strony myślę, że nie, nie, nie stanie się nic, czy nie stało się nic takiego, że nie można te, tego skrawka przestrzeni mie- miejskiej u-, użyczyć dla parafii.
No i Konin tym sposobem zaistniał w Polsce, a chyba nie o taką promocję nam chodziło. Lokalizacja krzyża nam taką promocję w Polsce zrobiła.
No, wiele, wiele wydarzyło się istotnego w naszym mieście i nie zostało to dostrzeżone w mediach ogólnopolskich, natomiast sposób nagłośnienia tej, tej sprawy, no i myślę, że to, to, to nie jest wina decydentów, to jest wina tych, którzy, jeżeli w ogóle wprowadzać pojęcie winy, bo można e, zabiegać, można starać się o dobry wizerunek miasta, a można równie dobrze robić wszystko, żeby ten wizerunek zepsuć, żeby zohydzić i, i niektórzy, niektóre osoby konsekwentnie to robią. E, z jakich pobudek tego nie wiem. E, Być może to jest tak, że ktoś mnie nienawidzi albo mnie, może łagodniej mówiąc, nie lubi i, i, i w ten sposób godzi we mnie jako w Nowickiego, jako prezydenta miasta, bowiem no, niektóre środowiska posuwają się do tego, że posługuję się kłamstwem. Nawet nie będę przytaczał, gdzie takie kłamstwa się pojawiły, bowiem one do, dotyczą mnie i nie mam zamiaru e, udawać, że jestem kimś innym wobec środowisk, które to robią.
Niemniej jednak są pieniądze na zagospodarowanie tego terenu użyczonego od parafii Świętego Bartłomieja i kiedy tam coś będzie się działo wokół słupa, wokół słupa drogowego?
Sądzę, że za chwilę zrobimy konkurs na opracowanie projektu i po, po opracowaniu tego projektu będziemy to robić. A ta umowa jest nam niezbędna, bowiem być może nie każdy wie o tym, Że miasto nie może ani grosza wydać na nie swojej nieruchomości albo nieruchomości, którą trwale nie może władać, więc ta, ta umowa z parafią jest nam niezbędna.
To czekamy na ciąg dalszy, czyli na rozpoczęcie prac przy słupie drogowym, który nie będzie przesuwany, jak to zawżdy mówiono.
Jeszcze, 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 tak, jeszcze chciałbym wyjaśnić, że jest upowszechniana też taka informacja, że, że miasto będzie miało cały teren wokół fary i że tym terenem tam, że będą miejskie pieniądze inwestowane. Jest to,
Nie no, mówił pan prezydent o stu metrach.
to jest około stu metrów kwadratowych i nieprawdą jest, że, że miasto ma zamiar cały teren wokół fary właśnie inwestować w ten teren, tym bardziej, że nie jest tym, co wyraźnie podkreślam, za, zainteresowany proboszcz parafii Świętego Bartłomieja, więc jeżeli ktoś takie informacje upowszechnia albo takie wątpliwości ma, to chciałbym to wyraźnie zdementować.
Zagospodarować.
Dotyczy to tylko tego obszaru bezpośrednio wokół słupa drogowego.
Dziękuję za wyjaśnienia. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.